Cześć, tu Intel.pl1. Dzisiaj wam pokażę, jak utworzyć hasło na nasz komputer. Jak uruchomię komputer, trzeba będzie wpisać hasło. Sobie wybierzecie i to jest poradnik, jak utworzyć hasło. Dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą. 1. Wchodzimy w start. Ze startu bierzemy nasz taki słodziutki obrazek, klikamy na niego. I tu jest, jeśli nie macie hasła, to bierzecie pierwsze. Utwórz hasło dla swojego konta. Tu wpisujecie hasło. Musicie zapamiętać. Musicie solidnie zapisać to na kartce albo gdzieś, bo jak zgubicie to hasło, to albo trzeba iść do jakiegoś informatyka, żeby on to zrobił, bo samemu to nie zrobicie. Chyba że jesteście wybitnie uzdolnieni z komputerem. Tu wpisujemy hasło, tu powtórz hasło. Jeśli hasło zawiera wielkie litery, muszą one być wpisane tak samo podczas każdego logowania. Jak utworzyć silne hasło? Zobaczmy. O, takie pierdoły. Tutaj nie wpisujcie nic, ani wskazówki. I bierzecie utwórz hasło. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Liczę na was, dobijecie do 10 łapek w górę. No to cześć, tu Intel.pl1. Komentujcie, subskrybujcie. Jeszcze raz subskrybujcie. Tu cześć, tu Intel.pl1.